Jestem Bogiem! Uświadom...
Jakim Bogiem? Przecież nawet jeszcze nikt do ciebie po łaskę nie przyszedł.
Dobra, chodź chociaż pomóż mi otworzyć Cyklady, edycja legendarna, od wydawnictwa Galakta. Na początku nie do pomyślenia. Instrukcja. Nie za długa, nie za krótka, no ale kto by się przejmował, przecież to nie ja będę czytał. Plansza licytacji. Tu będziemy bulić złoto za akcję. Zasłonki graczy. Tutaj to złoto będziemy kitrać przed innymi graczami. Kafelki archipelagu. Z nich stworzymy modularną mapę, na której będziemy stawiać nasze budowle i prowadzić krwawe wojaże. A do nich wykorzystamy oto te złote, a skromne, dwie kości bitwy. Niby tacy szarzy, bez wyrazu, ale tylko sypnij złotem, to któryś z tych szesnastu najemników zrobi dla ciebie wszystko. Na przykład stanie ramię w ramię i pomoże w walce. W grze znajdziemy po osiem pionków floty do prowadzenia morskich bitew, a do przepychanek na lądzie posłuży nam po osiem oddziałów podstawowych. Wyobraźcie sobie, że jedne i drugie występują w sześciu kolorach graczy. Znaczniki ofiary, którymi będziemy oznaczać, jak wiele złota jesteśmy w stanie poświęcić, żeby to na nas dany Bóg zwrócił uwagę. Część zawartości gry skrywa się pod tą pokrywą, a tam, jak w największym skarbcu, znajdziemy sto sztuk złota. Oj, przyda się. Po siedem żetonów kontroli w sześciu kolorach graczy, żeby nikt się nie kłócił, do kogo należy dany najemnik. Mieliśmy przecież coś budować. Mamy więc czterdzieści podstawowych budynków, dziesięć portów, dziesięć fortec, dziesięć świątyń i dziesięć uniwersytetów. piętnaście żetonów metropolii. To niezłe cacka, bo przybliżają nas do zwycięstwa. Tutaj coś cennego, czyli trzydzieści dwustronnych żetonów dobrobytu, osiemnaście kart mitycznych stworzeń. I tu coś za coś. Przynoszą fajne efekty, ale trzeba za nie sypnąć złotem. Niektóre z nich są pro i mają swoje pionki, bo wpływają na lądowy lub morski obszar na planszy. dziewięć kart i dziewięć pionków herosów. Te przyjemniaczki mają dwie zdolności, bojową i poświęcenia, co może sporo namieszać. Bez bogów nie byłoby tej gry. Mamy więc ich pięć dwustronnych kafelków. dwadzieścia kart kapłanek. Spoko z nich dziewczyny, bo zapewniają zniżki w składanych ofiarach oraz są chętne poświęcić się, żeby nie rezygnować z mitycznych stworzeń. Doceniam. dwadzieścia kart filozofów. Oni też są spoko. Nieźli z nich majstrzy, bo grupa czterech wybuduje ci metropolię. No nie na trzeźwo, ale zawsze. A, no i na koniec podstawki do standisów, bo przecież na czymś muszą stać ci herosi i stworzenia. I jak podoba się wam ta edycja Cyklad?